Cześć! Materiał, który teraz oglądacie, powstaje dosyć spontanicznie. Wczoraj w czasie wieczornej zabawy systemem inforozrywki w B M W serii trzy odkryłem, iż mój testowy egzemplarz wyposażony jest w pakiet usług Connected Drive, w ramach którego zalicza się całkiem ciekawy system Concierge. Właśnie dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak on działa. Zapraszam. Żeby uruchomić usługę Concierge, musimy w głównym menu wybrać zakładkę Connected Drive i na górze mamy Concierge Services. Uruchom usługę i już nas łączy.
Dzień dobry, B M W Connected Drive. Nazywam się. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, wie Pani co, ja jestem akurat w trakcie testów B M W serii trzy i tak zaciekawiło mnie w głównym menu właśnie ta zakładka Concierge Services i czy mogłaby Pani mi przybliżyć, o co dokładniej z tym chodzi?
No oczywiście, żaden problem. W takim razie e, to jest tak, Concierge Service e, jest to informacyjny serwis właściwie. E, jeśli chodzi o takie, o takie dane typu adresy bądź informacje dotyczące pogody, e, wyników sportowych, mm, informacje o lotach, ale właściwie głównym naszym tutaj zadaniem jest wyszukiwanie dla Pana adresów, czyli powiedzmy jest Pan gdzieś w mieście, w którym się Pan nie zna, szuka restauracji, e, bądź szuka jakiegoś adresu, jakiejś firmy. Jesteśmy w stanie to wyszukać, e, taki adres i wysłać Panu do auta jako mm, od razu jako cel do nawigacji, bądź wiadomość na późniejszy czas, że tak powiem, czyli powiedzmy dzwoni Pan dzisiaj, że jutro jedzie w kierunku y, Łodzi na przykład i tam będzie musiał Pan gdzieś do celu dojechać i już możemy Panu wysłać taki adres. Na drugi dzień może go Pan całkiem e, normalnie ustawić jako cel do nawigacji. Dodatkowym takim plusem naszej usługi jest to, że też bukujemy hotele. Współpracujemy z portalem H R S i tam e, możemy na tej stronie e, zabukować Panu hotel. E, Jeśli chodzi o bukowanie jakichś biletów czy stolików w restauracji, tym się nie zajmujemy niestety jeszcze. Mam nadzieję, że w przyszłości.
Aha.
<laughs> Ale tak, właściwie chodzi o adresy przede wszystkim.
Okej, a rozumiem, że ten...
Wtedy jesteśmy oczywiście dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Rozumiem, że ten system działa też za granicą, tak?
Tak, system działa w całej Europie, jak najbardziej, także jeśli będzie Pan we Włoszech, czy w Grecji, czy gdziekolwiek, to również może Pan do nas zadzwonić.
Okej, to jest wtedy jakoś dodatkowo płatne, rozliczane jakoś później, jakiś rachunek jest wystawiany, czy to jest wszystko w ramach tej usługi?
Nie, nie, to jest wszystko w ramach tej usługi. To jest wszystko w ramach tej usługi. E, przez pierwsze trzy lata jest to usługa bezpłatna, z tego co mi wiadomo, po trzech latach można sobie ją po prostu przedłużyć już e, odpłatnie.
Okej, i to jest, rozumiem, realizowane przez jakąś kartę SIM, która jest zaczepiana w samochodzie.
Dokładnie. Ma pan wbudowaną kartę SIM w aucie, która umożliwia połączenie się z nami, bądź B M W Hotline. B M W Hotline jest to taki też serwis, który zajmuje się bardziej technicznymi sprawami, czyli jakby miał problem, pan problemy z nawigacją bądź um, coś w aucie po prostu, to jak najbardziej wtedy kierować się do Hotline. Hotline jest czynna od poniedziałku do piątku, od ósmej do osiemnastej bodajże, albo do dwudziestej, do dwudziestej chyba.
Mhm.
E, tak, to, to jest ich dział. Jeśli chodzi o adresy i informacje pogodowe czy jakiekolwiek, to wtedy do nas jak najbardziej dzwonić. I tak jak mówię, w całej Europie jest to osiągalne. My jesteśmy trzysta sześćdziesiąt, cały rok właściwie um, bez przerwy dostępni dla pana.
Okej, a tak z ciekawości...
W zależności od tego, jak ma pan ustawiony język w aucie, e, wtedy melduje się zazwyczaj polski e, agent.
Okej, tak z ciekawości to państwo urzędują w Polsce gdzieś czy za granicą? Ta...
My jesteśmy w Berlinie.
W Berlinie. A jeszcze takie ciekaw-, z ciekawości, czy ta funkcjonalność tej usługi jest zależna od modelu, czy załóżmy jak mam teraz B M W serii trzy, to mam w zasadzie dokładnie taki sam pakiet usług dostępny, jak mają na przykład kierowcy B M W serii siedem?
To jest taki sam pakiet. W zależności tylko jeszcze jest taka różnica, że um, aż tak bardzo nie, nie powiem panu dokładnie, bo to są już takie trochę bardziej techniczne sprawy. Wiem z tego, z tego co mi wiadomo, auta mają różny system, ale różnica jest taka, że po prostu w niektórych autach adres możemy wysłać podczas rozmowy, on dochodzi od razu jeszcze teraz jak rozmawiamy, a w niektórych jest to tak e, zrobione, że adres dochodzi dopiero po zakończeniu rozmowy.
Okej.
Ale to jest tylko jedna różnica. Tak, to system i cała ta usługa jest właściwie identyczna.
Okej. A jeszcze jak wcześniej pani wspomniała o tym hotline, to czy w ramach tego systemu też ewentualnie jakbym miał jakiś problem z autem, to znaczy jakaś awaria, że na przykład, nie wiem, stanąłbym na autostradzie, czy dzwoniąc pod ten hotline jest pani w stanie na przykład wezwać jakąś pomoc drogową do samochodu, czy to już jest własnoręcznie muszę zrobić jakby tam na jakiś...
Tak? Mhm. Jeśli chodzi o, o pomoc drogową, ma, ma pan też w menu taką pozycję B M W Mobile Care.
Mhm.
Jest to taka właśnie pomoc drogowa od B M W i w razie takich sytuacji właśnie auto by stanęło, czy cokolwiek by się stało, może pan też do nich zadzwonić. Oni też są bodajże dwadzieścia cztery godziny na dobę dostępni, także jak najbardziej się tam kierować. Nawet gdyby pan najpierw zadzwonił do hotline bądź też do nas, jest opcja, że możemy pana przełączyć, jednak lepiej jest wtedy dzwonić po prostu samemu z auta, gdyż wtedy po prostu um, Mobile Care otrzymuje pana pozycję, która ułatwia jak najbardziej zlokalizowanie pana i dotarcie do pana.
Okej, rozumiem.
My też tutaj jako e, usługa, która szuka adresów, e, dostajemy pana pozycję z momentu, kiedy pan do nas dzwoni, e, bądź też jeśli ma pan jakiś cel ustawiony już w nawigacji, też pokazanego, to są wszystkie informacje, które otrzymujemy, więcej nic, gdyż one ułatwiają nam po prostu szukanie adresów, bo na przykład powiedzmy w momencie teraz jest pan na Alei Stanów Zjednoczonych szesnaście i chce pan tutaj w pobliżu gdzieś e, coś zjeść, powiedzmy, nie wiem, włoska restauracja.
Mhm.
Wtedy mam możliwość poszukania po prostu w pana pobliżu takiej restauracji.
Okej, rozumiem. A tak z ciekawości, czy moglibyśmy na próbę ustawić jak, jakiś cel na nawigacji?
Oczywiście.
Na przykład, nie wiem, może pani na Pałac Kultury ustawić nawigację?
Mhm, dobrze, już momencik, ja przygotuję dane. Pałac Kultury. Dobrze, to by było... Jeszcze sekundkę.
Dobrze, dobrze.
Tutaj system mi teraz przeskakuje. To będzie plac Defilad jeden.
Mhm.
Jeszcze momencik, za sekundkę wyślę do auta. Dobrze, ja wyślę w takim razie od razu jako cel do nawigacji.
Mhm.
Pałac znajduje się około pięć przecinek dwa kilometra od pana pozycji.
Mhm.
I ja wysyłam już dane jako cel do nawigacji. Myślę, że za momencik dane powinny pojawić się na wyświetlaczu. Zaraz zobaczymy. O, w tym momencie dane powinny się pojawić.
Okej, coś się... Tak, pojawiło się, pojawiło się. No dobrze, to w takim razie dziękuję bardzo, już nie będę pani czasu zabierał.
Dokładnie. I automatycznie w momencie... Słucham?
Nie mówię, że po prostu nie, nie chcę już pani czasu zabierać, ale proszę, może pani jeszcze skończyć, bo coś przerwałem pani, przepraszam.
Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że automatycznie w momencie, kiedy dostaje pan cel do nawigacji, w tym momencie również otrzymuje pan automatycznie wiadomość, więc ten adres zapisuje się w folderze z wiadomościami, który znajduje, znajdzie pan również w menu.
Aha.
I tam są właśnie, ma pan dwadzieścia pięć miejsc tam, dwadzieścia pięć adresów może zostać zapisanych, następnie po prostu kolejne będą usuwać najstarsze adresy, ale te dwadzieścia pięć adresów zostaje w aucie, gdyby pan potrzebował je na później.
Czyli... Czyli mam tak jakby taką historię swoich wyszukiwań.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dobrze, to ja dziękuję bardzo, nie będę pani już zabierał czasu w takim razie. Dziękuję bardzo za opowiedzenie o usłudze.
Dobrze, ja w takim razie bardzo dziękuję za telefon, żaden problem. Bardzo dziękuję w takim razie za telefon i życzę mm, przyjemnego czasu z nowym autem i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo nawzajem. Do widzenia, miłego dnia.
Wzajemnie, do usłyszenia.
No więc tak jak widzicie, generalnie ten zakres usług w ramach tego systemu concierge jest dosyć szeroki. Ja na nawigacji już otrzymałem cel w postaci Pałacu Kultury i Nauki. Myślę, że o ile na terenie Polski usługa nie jest jakoś wybitnie przydatna, o tyle będąc za granicą, myślę, że jest to całkiem fajny bajer, chociażby ze względu na to, nawet na te rezerwacje noclegów. No, czasem zdarzy się tak, że w czasie jazdy będzie się chciało odpocząć, a drobny problem będzie ze znalezieniem noclegu z racji tego, że na przykład nie mamy pakietu internetowego w telefonie za granicą. No i właśnie dzięki temu możemy zadzwonić sobie do tego systemu concierge i otrzymujemy pełny zakres informacji na temat hotelu. Pani nam zarezerwuje nocleg. No myślę, że bardzo fajne rozwiązanie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach na kanale. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał. Cześć!